Miałem czternaście lat i żyłem w małym miasteczku na południu Polski. Tamtego dnia nic nie zapowiadało tragedii. Był maj, pachniały bzy, a powietrze niosło obietnice zbliżających się wakacji. Po lekcjach wsiadłem na rower i ruszyłem tą samą trasą co zawsze, między polami z ulubioną muzyką grającą w słuchawkach. Świat wydawał się spokojny, poukładany, bezpieczny, jakby nic złego nie mogło się wydarzyć. Ale wystarczyła jedna sekunda, jeden błąd, żeby wszystko się zmieniło. Pamiętam oślepiające światło. Nie to z góry, ale światło reflektorów. Kierowca nie zdążył zahamować. Uderzenie było potężne, ale co dziwne, nie poczułem bólu. Tylko dziwną lekkość, jakby moje ciało nagle stało się zbyt ciężkie, żeby je unieść. Potem przyszła cisza. Nie było już muzyki, nie było krzyków, nie było mnie. A jednak wciąż byłem. Unosiłem się gdzieś nad sobą i patrzyłem na scenę, która rozgrywała się jak film. Moje ciało leżące nieruchomo na asfalcie, rower rozbity, a ludzie zbiegający się zewsząd. To nie był sen. Nie miałem ciała, ale miałem świadomość. Ostrą, czystą, intensywną. Każdy dźwięk, każdy zapach, każda emocja. Wszystko czułem mocniej niż kiedykolwiek wcześniej. I chociaż powinienem być przerażony, czułem spokój. Nie był to jednak zwykły spokój. To było coś głębszego, jakby cały strach, cały ból świata nagle przestał istnieć. Wiedziałem, że coś się kończy, ale nie miałem pojęcia, co dopiero miało się zacząć. Nad sobą zobaczyłem niebo, ale nie takie, jakie znałem. Było jak żywe, pulsujące światłem, którego nie da się opisać żadnym kolorem. Zacząłem unosić się wyżej, choć nie poruszałem się w fizyczny sposób. To światło przyciągało mnie, zapraszało, a ja czułem, że jestem bezpieczny. Zniknęły wszystkie ziemskie myśli, szkoła, dom, przyjaciele, a w ich miejsce pojawiło się uczucie przynależności. Jakby to właśnie tam było moje prawdziwe miejsce. Ale jeszcze nie wiedziałem, co mnie tam czeka. Zawiesiłem się między światem, który znałem, a czymś, co dopiero zaczynałem odkrywać. Nie czułem ciężaru ciała, nie miałem oddechu ani bicia serca, a mimo to byłem w pełni obecny, świadomy każdej chwili. Czas płynął inaczej, jakby wszystko działo się jednocześnie i nic zarazem. Z jednej strony widziałem swoje ciało, nieruchome, otoczone przez ludzi, z których twarzy bił szok i strach. Z drugiej coś mnie przyciągało dalej, do miejsca, którego nie potrafiłem nazwać, ale które czułem w sobie od zawsze. Nagle otoczyła mnie ciemność, ale nie była to ciemność przerażająca. Była głęboka, spokojna, niemal kojąca, jak miękka tkanina, która mnie otulała.
Przestałem widzieć to, co ziemskie, a w moim wnętrzu pojawiło się pytanie, którego nigdy wcześniej nie zadałem. Czy to już koniec? Odpowiedź nie przyszła w słowach, lecz w odczuciu, głębokim, pełnym miłości zapewnieniu, że nic się nie kończy, tylko zmienia. I że nie jestem sam. W tej ciszy między oddechami, które już nie należały do mnie, poczułem obecność. Nie widziałem jej, ale wiedziałem, że ktoś tam jest. To było jak energia, jak ciepło rozchodzące się we mnie i wokół mnie, nieskończenie łagodne, ale też potężne. Nie był to człowiek, nie był to anioł, przynajmniej nie taki, jakiego znałem z obrazków. To było coś więcej. Czysta świadomość, która znała mnie lepiej niż ja sam siebie znałem. Nie musiałem mówić. Moje myśli były słyszane, moje emocje, rozumiane bez słów. Ta obecność pokazała mi coś niezwykłego. Wspomnienia mojego życia, sceny, które wydawały się nieistotne, a jednak teraz nabierały znaczenia. Moment, w którym podzieliłem się kanapką z kolegą, choć sam byłem głodny. Chwila, gdy powiedziałem mamie, że ją kocham tuż przed snem. Maleńkie gesty, które z perspektywy tego miejsca miały ogromną wagę. Zrozumiałem, że każdy wybór, każda decyzja niesie ze sobą echo, które wraca do nas, nie jako kara, lecz jako nauka. I wtedy pojawiło się światło. Nie takie, które oślepia, ale które przenika duszę. Zbliżało się, a wraz z nim niepokój i nadzieja. Czułem, że coś ważnego się wydarzy, coś, co wykracza poza moje życie, mój wiek, moje ziemskie zrozumienie. Światło zatrzymało się tuż przede mną i wtedy usłyszałem głos nie z zewnątrz, ale w sobie. Cichy, ale wyraźny. Mówił, jesteś gotowy zobaczyć więcej? Nie wiedziałem, co oznacza więcej, ale wiedziałem, że muszę odpowiedzieć. I choć nie użyłem słów, odpowiedź padła z głębi mojego istnienia. Tak. W tamtej chwili rozpoczęła się podróż, której nie szukałem, ale która na zawsze zmieniła to, kim jestem. A to, co zobaczyłem dalej, nie było snem ani wizją. Było prawdą. Prawdą, którą dziś noszę w sobie i którą muszę się podzielić. Bo jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy życie ma sens, czy śmierć to koniec, ta historia może dać ci odpowiedź. Jeśli to, co przeczytałeś, poruszyło cię choć odrobinę, zatrzymaj się na chwilę i pomyśl o tych, których kochasz. Życie jest delikatne, ale każde kocham cię, każde przepraszam ma moc, której nie widać, ale która zostaje na zawsze. Jeśli czujesz, że te historie mają znaczenie, zostaw proszę like i zasubskrybuj. To pomaga nam dotrzeć do tych, którzy właśnie teraz potrzebują nadziei. W momencie, gdy odpowiedziałem tak, poczułem, że coś we mnie się otworzyło. Nie był to ruch ciała, bo ciała już nie miałem, ale ruch duszy, jakby drzwi, które zawsze były zamknięte, w końcu uchyliły się przede mną.
Światło zaczęło mnie otaczać ze wszystkich stron, przenikając do najgłębszych zakamarków mojej istoty. Nie była to po prostu jasność, to było żyjące światło, świadome, obecne, pełne bezwarunkowej miłości. Nie osądzało, nie pytało, nie wymagało. Po prostu było i chciało, żebym zobaczył to, co miało mi zostać pokazane. Zanim jednak ujrzałem obrazy, przyszło doświadczenie chłodu i ciemności. Były krótkie, niemal natychmiast zastąpione przez ciepło i jasność, ale ich obecność miała znaczenie. Jakby to był ostatni cień mojego ziemskiego lęku, ostatnia próba, zanim przejdę dalej. Chłód był samotnością, ciemność, niewiedzą. Przypomniały mi momenty w życiu, kiedy czułem się niezrozumiany, odrzucony, zagubiony. Ale teraz już wiedziałem, nawet wtedy nie byłem sam. Coś, a może ktoś, czuwał nad każdą moją łzą, nawet gdy ja sam tego nie czułem. Potem przyszło coś, czego nie potrafię do końca opisać. Nie był to obraz ani dźwięk, ale raczej czyste zrozumienie. Nagle wiedziałem rzeczy, których nie nauczyłem się w szkole, nie usłyszałem w domu. Wiedziałem, dlaczego się boimy, dlaczego cierpimy, dlaczego szukamy miłości, nawet wtedy, gdy nie potrafimy jej dawać. Wiedziałem, że każdy człowiek, nawet ten, który rani innych, nosi w sobie ranę, która go boli. I że jedynym prawdziwym lekarstwem na ten ból jest współczucie. Nie słabość, lecz głęboka siła duszy, która widzi dalej niż czyny. Światło zaczęło się poruszać, a ja razem z nim. Nie miałem ciała, a jednak poruszałem się szybciej niż jakiekolwiek wyobrażenie o czasie. Mijałem przestrzenie, które były bardziej emocjami niż miejscami. Uczucia miały kolory, dźwięki miały zapach, a wszystko było jakby stworzone z miłości, która przybrała formę, bym mógł ją zrozumieć. I wtedy poczułem coś jeszcze. Obecność innych. Nie widziałem ich twarzy, ale wiedziałem, że to dusze. Czyste, ciche, spokojne. Każda z nich była mi bliska, choć nie umiałbym powiedzieć, skąd je znam. Wśród nich była jedna, która przyciągnęła mnie najmocniej. Gdy się do niej zbliżyłem, poczułem coś, czego nie czułem nigdy wcześniej. Jakby całe moje serce zostało otwarte na oścież. To była miłość, której nie znałem na ziemi, choć jej pragnąłem. Czułem, że zna mnie całą wieczność, że pamięta każdy mój krok, każdy ból i każdą radość. Zbliżyła się i bez słów przekazała mi myśl. Nie jesteś tu przez przypadek. Masz coś zobaczyć. Coś, co musisz zapamiętać. Nie bałem się. Byłem gotowy. I wtedy światło zmieniło się ponownie, pokazując mi coś, co na zawsze odmieniło moje spojrzenie na świat, z którego dopiero co odszedłem. Znalazłem się w przestrzeni, której nie sposób porównać z niczym ziemskim. Nie było tam ścian, granic ani horyzontu, tylko bezkres światła, które zdawało się oddychać. Każdy jego puls przenikał mnie na wskroś, napełniając uczuciem tak głębokiego pokoju, że aż łzy, jeśli mogłyby istnieć w tym stanie, płynęłyby z mojej duszy. To światło nie tylko mnie otaczało, ono mnie rozumiało.
Każda myśl, każda intencja, każde pragnienie, wszystko było dla niego przejrzyste, jakby znało mnie lepiej niż ja sam. I właśnie wtedy odezwał się głos. Nie miał źródła, nie dochodził z żadnego kierunku, a jednak był wszędzie. Czułem go w sobie i wokół siebie. Był łagodny, a jednocześnie niósł ze sobą siłę, przed którą nie dało się ukryć. Nie używał słów, ale rozumiałem go doskonale. Nie zadawał pytań, nie wydawał poleceń. Po prostu mówił, jakby czytał prawdę zapisane w rdzeniu mojego istnienia. Widzisz, że życie nie kończy się śmiercią. Brzmiała jedna z tych myśli, które wciąż pamiętam. To, co nazywasz końcem, jest tylko kolejnym krokiem. Zobaczyłem obrazy, nie takie, jakie znamy z fotografii czy filmów, ale żywe wizje pełne znaczenia. Pokazano mi moich bliskich. Mamę, która modliła się przy moim łóżku, ojca stojącego przy drodze, gdzie wydarzył się wypadek, mojego młodszego brata, który trzymał w ręku mój telefon i płakał. Czułem każdą ich emocję, każde pytanie, każdą rozpacz, jakby stały się częścią mnie. Ale światło nie pozwoliło mi pozostać w tym bólu zbyt długo. Pokazało mi, że cierpienie, choć głębokie, nie jest wieczne, że każda łza zostaje zauważona, że nic nie ginie, nawet najmniejszy szept serca. Potem przyszły wizje, które nie dotyczyły tylko mnie. Widziałem miejsca, których nie znałem, ale które czułem, jakby były częścią mojego kraju, mojego świata. Ulice pełne ludzi, twarze wykrzywione strachem, zgiełk i chaos, ale nie fizyczny, lecz duchowy. Były to obrazy przyszłości, która mogła nadejść, nie jako wyrok, lecz jako ostrzeżenie. W samym środku tego zamętu stało dziecko, a potem zrozumiałem, że to byłem ja. Nie w ciele, ale w duchu, przekazujący coś, co miało znaczenie dla wielu. Głos mówił dalej. To, co zobaczysz, nie jest dane ci po to, byś się bał, ale po to, byś zapamiętał. A potem światło zaczęło przybierać nowy kształt. Z gładkiej, pulsującej jasności wyłoniła się sylwetka. Nie był to człowiek, ale coś, co można było nazwać przewodnikiem. Nie przez wygląd, ale przez obecność. Wiedziałem, że mam za nim podążać. Nie pytałem dokąd, bo odpowiedź już była we mnie. Miałem zobaczyć to, co przekracza czas i przestrzeń i co zmieni moje serce na zawsze. Kiedy ruszyłem za światłem, nie miałem nóg, a jednak czułem, że idę. Każdy krok był ruchem duszy, nie ciała. Światło przewodnik nie mówił ani razu, a mimo to przekazywał mi wszystko, co musiałem wiedzieć. Każda jego obecność była jak gest ręki położonej na ramieniu, jak spojrzenie, które zna wszystkie moje lęki, a mimo to nie odwraca wzroku. Poruszaliśmy się przez przestrzeń, która nie miała nazw, ale która brzmiała znajomo, jakby była częścią pamięci, do której nigdy wcześniej nie miałem dostępu. W pewnym momencie przestrzeń zaczęła się zmieniać. Światło wokół mnie złagodniało. Pojawiły się kolory tak czyste, jakby nie istniały w żadnej palecie na ziemi. Wszystko pulsowało życiem, jakby cała rzeczywistość oddychała jednym rytmem. I wtedy ich zobaczyłem.
Byli tam. Ci, których kochałem, a których już nie było. Moja babcia, uśmiechnięta, młoda, taka jakiej nie znałem, ale którą natychmiast rozpoznałem. Mój dziadek, który zmarł przed moim urodzeniem, ale który patrzył na mnie z taką czułością, jakbym znał go od zawsze. Zbliżyli się do mnie bez słów, a ja rzuciłem się w ich obecność jak dziecko wracające do domu po długiej podróży. Nie było w tym strachu, tylko czyste oddanie, głęboka ulga, jakby coś we mnie odnalazło swój brakujący fragment. Ich dotyk był bezdotykowy, a mimo to realniejszy niż jakiekolwiek ziemskie uściski. Czułem, że wiedzą wszystko, o moim bólu, o wypadku, o moim przerażeniu i że nie potrzebuję niczego im tłumaczyć. Ich miłość była całkowicie bezwarunkowa. Nie pytali, nie oceniali. Byli. I to wystarczało. Ale nie tylko oni tam byli. Pojawiły się inne dusze, których nie znałem z imienia, ale które znałem sercem. Przewodnicy, których obecność czułem przez całe życie, nawet wtedy, gdy sądziłem, że jestem sam. Jeden z nich miał w sobie spokój, który uciszał wszystkie moje pytania. Drugi – radość, która przypominała mi najczystsze momenty dzieciństwa. Każda z tych obecności opowiadała mi coś bez słów, o tym, kim jestem naprawdę, o tym, że moje życie ma sens, nawet jeśli go czasem nie widzę. I wtedy zrozumiałem coś jeszcze głębszego. Nie byłem jedynym, który przeszedł przez to doświadczenie. Dusz, które doświadczyły śmierci i wróciły, było więcej. I każda z nich niosła ze sobą inne światło, inne przesłanie, ale wszystkie miały wspólny cel. Przypomnieć, że nie jesteśmy tylko ciałem, że wszystko, co robimy z miłością, zostaje zapisane w przestrzeni większej niż czas. I że najważniejsze w tym życiu to nie sukces, nie oceny, nie pieniądze, ale to, jak traktujemy siebie nawzajem, bo tylko to zabieramy ze sobą dalej. Wśród tych dusz poczułem jeszcze jedną obecność, większą niż wszystkie inne. Nie miała twarzy, nie miała imienia, ale była źródłem wszystkiego. Wiedziałem, że jeśli zbliżę się bardziej, nie będę chciał wracać. Ale wtedy światło wokół mnie zaczęło się zmieniać. Przyszła wizja, obraz, który miał wszystko wywrócić do góry nogami. To przyszło nagle jak przebłysk. Cała przestrzeń wokół mnie zaczęła się zmieniać. Światło, które dotąd koiło i otulało, przygasło, ustępując miejsca wizji. Nie była ona jak sen czy wyobrażenie. Była realna, namacalna, intensywna. Widziałem Polskę. Nie z mapy, nie z fotografii. Widziałem ją, jakby moje oczy patrzyły z góry, a jednocześnie z wnętrza ludzi, którzy tam żyli. Byłem w wielu miejscach jednocześnie. Na ulicach Warszawy, w małym domu na Podlasiu, w tramwaju w Krakowie, w szkolnej klasie i w szpitalnym korytarzu. Wszystko działo się naraz. Widziałem ludzi zmęczonych, przestraszonych, zagubionych. Nie było wojny, ale był chaos. Chaos myśli, uczuć, przekonań. Ludzie kłócili się, ale nie wiedzieli dlaczego. Słowa, które padały, raniły głębiej niż jakiekolwiek ciosy.
Była to Polska, którą znałem, ale która nie rozpoznawała samej siebie. Widziałem starszą kobietę płaczącą w pustym kościele. Młodego chłopaka patrzącego bez celu w ekran telefonu, szukającego sensu. Rodziców, którzy przestali ze sobą rozmawiać. Dzieci słyszące w domu tylko ciszę. To nie była nienawiść. To była głęboka, paraliżująca pustka. I wtedy zrozumiałem, że to nie jest kara. To było ostrzeżenie. Obraz tego, co może nadejść, jeśli nie zmienimy kierunku. Jakby dusza kraju, mojej Polski, wołała o przebudzenie. Wołała cicho, bez krzyku, ale z taką intensywnością, że czułem ten głos aż do kości. Nie chodziło o politykę, religię czy granice. Chodziło o serca. O to, że zapomnieliśmy, kim jesteśmy naprawdę. Że zatraciliśmy prostą, codzienną miłość. Że przestaliśmy patrzeć sobie w oczy, słuchać siebie naprawdę, dzielić się tym, co mamy, nawet jeśli to tylko uśmiech albo czas. W samym środku tego wszystkiego zobaczyłem światło. Małe, niemal niewidoczne. Pojawiło się w dłoni dziecka, które szło samotnie przez ulicę pełną milczących ludzi. To dziecko niosło coś więcej niż światło. Niosło nadzieję. I wtedy zrozumiałem. Tym dzieckiem byłem ja. Nie ja w ciele, które zostawiłem na ziemi, ale ja w duchu, niosący przekaz. Nie byłem tam, by oceniać, ale by przypomnieć, że jeszcze można, że zawsze można. Nawet gdy jest późno, nawet gdy wszystko wydaje się stracone, wystarczy jedno serce, które zdecyduje się kochać mimo wszystko. Głos, który wcześniej mnie prowadził, przemówił znowu. Teraz jeszcze ciszej, ale tak, że nie dało się go zignorować. To, co widzisz, może się wydarzyć, ale nie musi. Świadomość zmienia przyszłość. Jedno przebudzone serce budzi kolejne. Te słowa zostały we mnie jak echo, jak zadanie, które zostało mi powierzone nie przez przymus, lecz przez zaufanie. I wtedy zrozumiałem, że nie jestem tylko świadkiem, że jestem częścią tej historii i że jeśli wrócę, będę musiał ją opowiedzieć. Po tej wizji wszystko ucichło. Znów byłem otoczony światłem, ale tym razem miało ono inną jakość. Głębszą, bardziej intymną. Czułem, że coś we mnie dojrzało, jakby moje wnętrze zostało oczyszczone z dziecięcego lęku, a w jego miejsce pojawiła się gotowość. Gotowość, by usłyszeć to, co nie było przeznaczone dla zwykłych uszu. Przede mną pojawiła się obecność, znana, a jednak trudna do opisania. Było w niej coś tak cichego, tak pokornego, a jednocześnie tak ogromnego, że wszystko we mnie zamilkło. Nie czułem potrzeby pytać. Czułem, że wszystko zostanie mi dane, jeśli tylko będę słuchał. Rozmowa zaczęła się bez słów. Była wymianą serc, a nie języka. Każda myśl, jaka się pojawiała, była natychmiast odbierana i rozumiana. Zapytałem, choć nie otworzyłem ust, dlaczego ja? I odpowiedź była prosta, lecz przenikliwa.
Bo byłeś gotowy zobaczyć, bo twoje serce, choć młode, nie jest zamknięte. Ta odpowiedź nie tylko mnie zaskoczyła, ona mnie uleczyła. Całe życie myślałem, że jestem za mały, by coś zmienić. A tu, po drugiej stronie śmierci, usłyszałem, że wiek nie ma znaczenia dla duszy. Liczy się tylko otwartość. Pojawiły się kolejne pytania. O sens życia, o cierpienie, o to, dlaczego na świecie jest tyle niesprawiedliwości. A odpowiedzi nie były jak wyjaśnienia z książek czy nauk religijnych. Były jak światło, które rozprasza ciemność nie przez walkę, ale przez obecność. Cierpienie nie pochodzi z góry, tak usłyszałem, ale nic, co przeżywasz, nie jest stracone. Każda łza, każda samotna noc, każdy szept nadziei, wszystko ma znaczenie. Wszystko jest zapamiętane. Nie jesteś sam nigdy. Ta świadomość spłynęła na mnie jak balsam, nie usuwając bólu, ale przemieniając go w coś większego. Zapytałem wtedy o tych, których zostawiłem. O moich rodziców, którzy być może w tym momencie opłakiwali moje odejście. Czy ich zobaczę jeszcze? Czy oni sobie poradzą? I wtedy pokazano mi ich serca. Nie sceny z życia, ale ich wnętrze, ich siłę, którą jeszcze w sobie mieli, choć o niej nie wiedzieli. Zobaczyłem moją mamę piszącą list do mnie, nie wiedząc, czy ktoś go przeczyta. Zobaczyłem mojego ojca siedzącego w samochodzie, ściskającego kierownicę i walczącego z łzami. I zobaczyłem, jak wokół nich pojawia się światło, nie moje, ale ich własne, czekające, by zostało zapalone. Ostatnie pytanie, jakie się we mnie zrodziło, było najtrudniejsze. Czy muszę wracać? A odpowiedź była cicha, pełna miłości, ale nie pozostawiająca wątpliwości. Masz wybór, ale jeśli wrócisz, nie wrócisz sam. Zanieś światło, które tutaj poznałeś. W ciemności jednego serca może rozbłysnąć światło dla wielu. I wtedy zrozumiałem, że nie chodzi tylko o mnie. Że ta rozmowa, choć skierowana do mnie, była odpowiedzią dla wszystkich, którzy kiedykolwiek zadali sobie te same pytania w samotności i bólu. Decyzja o powrocie nie przyszła nagle. Nie była też łatwa. Byłem tam, gdzie wszystko miało sens, gdzie nie było czasu, bólu ani niepewności. A jednak głęboko we mnie rosło poczucie, że moja droga na ziemi jeszcze się nie skończyła. Nie chodziło o karę, obowiązek czy misję w wielkim sensie tego słowa. Chodziło o coś prostszego, ale jednocześnie głębszego. Pragnienie, by dzielić się światłem, które otrzymałem. To, co zobaczyłem, nie mogło zostać tylko dla mnie. Wiedziałem, że jeśli wrócę, nigdy już nie będę taki sam. Poczułem, jak wszystko wokół mnie zaczyna się zmieniać. Światło, które mnie otaczało, delikatnie się oddalało, choć wcale nie znikało. Znikała tylko jego forma, nie obecność. Z każdą chwilą czułem, że wracam do granic, do ciężaru, do ciała. Najpierw przyszło uczucie zimna, potem ból, ostry, fizyczny, przytłaczający. Otworzyłem oczy i zobaczyłem niebo, ale nie to nieziemskie, pełne światła i pokoju.
Zwykłe, pochmurne, grudniowe niebo nad Polską. I od razu wiedziałem, że wróciłem, że jestem znów tu. Leżałem na asfalcie. Słyszałem głosy, krzyki, płacz, syreny. Ktoś trzymał mnie za rękę. Inny głos mówił moje imię z drżącym przerażeniem. Nie rozumiałem jeszcze, jak długo mnie nie było. Czułem, że moje ciało jest obce, jakby wróciła do mnie tylko część mnie. Ale mimo bólu, mimo zamieszania, czułem w środku coś niezwykłego. Spokój. Wiedziałem, że to, czego doświadczyłem, nie było snem ani halucynacją. To była prawda większa niż wszystko, co do tej pory znałem. Minęły dni, zanim znów mogłem mówić. Tygodnie, zanim mogłem chodzić. Ale najtrudniejsze nie było to, co fizyczne. Najtrudniejsze było wrócić do świata, który nie wiedział, co widziałem. Słowa nie wystarczały. Ludzie mówili, że miałem szczęście, że uniknąłem śmierci. A ja wiedziałem, że to właśnie śmierć mnie uratowała. Nie przez odebranie życia, ale przez pokazanie, czym ono naprawdę jest. Przestałem bać się końca. I przez to po raz pierwszy zacząłem naprawdę żyć. Każdego dnia czułem, że niosę w sobie coś, co nie należy tylko do mnie. Jakby światło, które widziałem tam, zamieszkało gdzieś we mnie. Nie zawsze świeciło jasno, czasem gasło pod ciężarem codzienności, ale nigdy nie zniknęło. A z każdym spotkanym człowiekiem, każdą rozmową, każdym gestem czułem, że mogę zostawiać jego iskry. Nie w kazaniach, nie w wielkich słowach, ale w prostocie bycia obok. I najważniejsze było to, że zrozumiałem jedno. Powrót nie był końcem cudów, był ich początkiem. Bo to, co zobaczyłem tam, miłość, światło, prawdę, można odnaleźć też tutaj. W spojrzeniu matki, w uścisku przyjaciela, w ciszy przed snem. Trzeba tylko nauczyć się patrzeć innymi oczami i nie zapominać, że za każdą zwykłą chwilą może kryć się wieczność. Po powrocie do życia świat wydawał się taki sam, ale ja już nie byłem tym samym chłopcem. Coś we mnie pękło. Nie w sensie destrukcji, ale jakby skorupa, która dotąd chroniła mnie przed głębszym odczuwaniem, rozpadła się na kawałki. Czułem więcej. Widząc ludzi, potrafiłem odczytać ich smutek, nawet jeśli się uśmiechali. Kiedy ktoś milczał, słyszałem, co próbował powiedzieć. I często czułem, że nie jestem sam, że ktoś, niewidzialny, towarzyszy mi dalej, tak samo cicho jak wtedy po drugiej stronie. Wróciłem do szkoły, ale patrzyłem na wszystko inaczej. Lekcje wydawały się mało istotne, rozmowy płytkie, a codzienne narzekania niemal niezrozumiałe. Nie dlatego, że się wywyższałem. Przeciwnie, czułem się mniejszy niż kiedykolwiek wcześniej, ale równocześnie bardziej połączony ze wszystkim i wszystkimi. Zdarzało się, że patrzyłem przez okno i czułem, że wiatr niesie ze sobą odpowiedzi na pytania, których nie potrafiłem nawet zadać. Nie rozumiałem jeszcze, jak to wszystko ułożyć w jedno życie, ale wiedziałem, że już nigdy nie będę mógł udawać, że nie wiem. Rodzice zauważyli, że się zmieniłem. Mówili, że jestem cichszy, bardziej skupiony, mniej impulsywny. Ale to nie była cisza smutku. To była cisza pełna znaczenia. Czasem mama siadała obok mnie i pytała, O czym tak myślisz? A ja nie potrafiłem odpowiedzieć. Bo jak opisać światło, które mówi bez słów? Jak powiedzieć, że śmierć mnie nauczyła, czym jest życie? Próbowałem zapisywać to, co pamiętałem. Nie jako dowód, ale jako próbę zrozumienia samego siebie. I z każdym słowem, które stawiałem na papierze, czułem, że to, co przeżyłem, nie było po nic. Zacząłem dostrzegać znaki. Niespektakularne, raczej drobne, ledwo zauważalne. Spotkania z ludźmi, których słowa poruszały coś we mnie głębiej, niż potrafiłbym wyjaśnić. Książki, które trafiały do moich rąk dokładnie wtedy, gdy ich potrzebowałem. Sny, w których czułem znów tamtą obecność, choć nie widziałem twarzy. Czasem szedłem spać z pytaniem, a rano budziłem się z poczuciem odpowiedzi, nawet jeśli nie potrafiłem jej ubrać w zdania. Wiedziałem, że to, co przeżyłem, było początkiem, a nie końcem. Najtrudniejsze było jednak to, że nie mogłem nikogo zmusić, by mi uwierzył. Dla wielu byłem po prostu chłopcem, który miał wypadek. Niewiele osób pytało, co wtedy czułem, a jeszcze mniej było gotowych słuchać. Ale ja nie czułem gniewu. Zrozumiałem, że każdy ma swój czas, swoje drzwi, które otwierają się wtedy, gdy są gotowe. Moją rolą nie było przekonywać, tylko być obecnym. I jeśli ktoś kiedyś zapyta, jeśli ktoś się otworzy, będę gotów opowiedzieć. Nie żeby udowadniać, ale żeby przypomnieć. Bo coś we mnie pozostało. Głęboka, cicha pewność, że to, co najważniejsze, jest niewidzialne, że życie jest darem nie dla tych, którzy nie umierają, ale dla tych, którzy uczą się kochać pomimo lęku. I że jeśli jesteśmy tutaj, to znaczy, że jeszcze mamy coś do zrobienia. Nawet jeśli to tylko jeden gest, jedno spojrzenie, jedno przebaczenie. Jeśli czytasz te słowa i czujesz strach, jeśli śmierć wydaje ci się czymś przerażającym, ostatecznym, chcę ci powiedzieć coś bardzo prostego, ale prawdziwego. Nie masz się czego bać. Śmierć nie jest końcem. To nie pustka, nie zapomnienie. To przejście. Delikatne, pełne miłości i światła. Wiem, jak brzmią te słowa. Może jak bajka, może jak pocieszenie dla tych, którzy nie mogą pogodzić się z utratą. Ale ja to przeżyłem. Byłem tam. I wróciłem. Nie po to, by coś udowodnić, ale by się podzielić. Nie musisz wierzyć we wszystko od razu. Wystarczy, że otworzysz w sobie małą przestrzeń na możliwość, że istnieje coś więcej. Coś, co nie da się zmierzyć ani sfotografować, ale co jest prawdziwe bardziej niż cokolwiek, czego dotykamy na co dzień. W tamtym miejscu nie spotkałem surowego sędziego, nie usłyszałem grzmiącego głosu, nie zobaczyłem ognia. Spotkałem światło, które mnie znało. Spotkałem dusze, które mnie kochały, zanim jeszcze zrozumiałem, co to znaczy. Spotkałem siebie, tego prawdziwego, cichego, ukrytego pod warstwami lęku, ambicji i niepewności. I choć miałem tylko czternaście lat, wiedziałem tam więcej niż kiedykolwiek wcześniej. Nie dlatego, że byłem mądrzejszy, Ale dlatego, że prawda tam po prostu była. Nie trzeba jej szukać, nie trzeba udowadniać. Czułem, że każdy z nas pochodzi z miłości i do niej wraca. Nawet jeśli po drodze zdarza się ból, zdrada, samotność, nic z tego nie zmienia naszej istoty. Jesteśmy stworzeni do światła. I nawet jeśli chwilowo o tym zapomnimy, ono nigdy nie przestaje nas wołać. Dziś patrzę na życie inaczej. Czasami tęsknię za tamtym światłem, za tą obecnością, za spokojem, którego nic nie mogło zakłócić. Ale wiem, że mam tu jeszcze coś do zrobienia. Może tylko opowiedzieć to, co przeżyłem. Może przypomnieć komuś, kto właśnie teraz cierpi, że nie jest sam. Może wystarczy, że będę obecny, że spojrzę komuś w oczy z tą miłością, którą poznałem tam. Bo choć wróciłem do świata cieni i granic, część mnie na zawsze pozostała po tamtej stronie. Jasna, czysta, żywa. Jeśli właśnie teraz boisz się śmierci, pozwól, że powiem ci jedno. Śmierć to nie ciemność. To powrót do domu. I nie jesteś sam. Nigdy nie byłeś, nigdy nie będziesz. Ktoś cię zna, ktoś cię kocha. Ktoś czeka, nie po to, by cię rozliczyć, ale by cię przyjąć. A póki tu jesteś, kochaj. Nie szukaj doskonałości, nie bój się błędów. Kochaj, jak potrafisz. To wszystko, co naprawdę się liczy. I to jedyne, co zabierzesz ze sobą, kiedy nadejdzie czas.